To był sabotaż. To musiał być ktoś z nas. Znaczy, to musiał być ktoś z was.
To nie ja, komandorze. To oni. To wszystko oni.
O nie, Kornax. Komandorze, ja też nie.
No, no ja też nie.
No ja to wiadomo, że nie, jak gdyby z urzędu. A ty, Jansen, co powiesz? Jansen, co z tobą? Jansen, słyszysz mnie?
Komandorze, wydaje mi się, że Jansen nie jest człowiekiem!
To prawda, jestem robotem. Kłania się model B siedem, zabiję was.
Ale dlaczego?
Bo człowiek zawsze znęcał się nad robotami.
Nieprawda, tylko nad zwierzętami.
Tak, akurat. Leżycie do góry brzuchem, a roboty odwalają za was najgorszą robotę. Traktujecie maszyny jak narzędzia!
Nie! Ej, no to się łatwo tak mówi, ale podaj jakieś przykłady.
Proszę bardzo. Kornax ani razu nie umył sokowirówki, a sok z marchwi to pije jak wariat. Chyba na potencję.
Hej, nie trzeba ci.
<laughs> Doktor Ewa nie domyka lodówki, a komandor zatarł silnik w Warburgu. Mało?
Ale z ciebie przynajmniej nikt nie zrobi futra.
A z czego się robi rury i metalowe kubły na śmieci?
No, ze starych sprężyn, z drutu.
Nieprawda! Ze zużytych robotów!
Co się stało?
B siedem! Jesteś głupi jak B zero! Nie rób głupstw! Przecież, no może i roboty mają ciężko, ale przecież człowiek też nie ma lekko!
Pewnie! Mnie na przykład bił ojciec!
Ej, a mojego dziadka w czasie wojny roboty wysłały do Niemiec.
A, a mnie molestował komandor Pirx.
Zgłupiałeś, Kornax?
Taka jest cena. Chcesz przeżyć, to przytakuj. Do tej pory mnie molestuje, tak?
No dotknąłem go raz tam z tyłu. No.
Może i tak, ale wszystko to olewam ciepłym olejem.
Yy, B siedem, ja od dziecka byłem robotem, tak samo jak ty.
Jak to?
Mam y, żelazną szynę w kolanie i metalowe plomby w zębach.
Dosyć tych wygłupów!
Co?
Ma wyłącznik! Z tyłu ma wyłącznik!
Komandorze!
Przygotujcie się lepiej na ostateczną transakcentację, wy małe, obrzydliwe ludziki!
O, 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 o matko.
O matko jedyna.
No nie. O rany.
Jeszcze raz człowiek pokonał robota, ale jak długo? Co będzie w dwa tysiące dwieście dwudziestym ósmym?
Zasilanie awaryjne!
A wy z czego się śmiejecie? Z robota się śmiejecie?